Przygoda Opla z motocyklami była krótka i burzliwa. A wszystko zaczęło się za sprawą pięciu synów założyciela firmy Adama Opla. Byli oni zapalonymi cyklistami i jako rodzinny team odnosili wiele sukcesów w wyścigach rowerowych na przełomie naszego wieku. Z jednośladami Opel związany był już wcześniej, bo od tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku firma zajmowała się produkcją doskonałych rowerów. Szybkość i swoboda jednośladu musiała przypaść młodym Oplom do gustu, gdyby tylko jeszcze nie trzeba było tak kręcić pedałami. Pierwszy motocykl marki Opel powstał w tysiąc dziewięćset pierwszym roku i miał silnik o mocy dwóch i trzech dziesiątych konia mechanicznego umieszczony w typowej dla roweru ramie. Zresztą, podobnie jak większość ówczesnych motocykli, ma on wiele wspólnych z rowerami cech. W tysiąc dziewięćset siódmym roku epizod motocyklowy firmy Opel urywa się. Ale już po pierwszej wojnie światowej idea produkcji motocykli odradza się na nowo. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku produkowano motocykle odpowiadające ówczesnym standardom technicznym. Były jednak wśród nich także bardzo ciekawe konstrukcje, jak choćby widoczny motoklub z ramą wykonaną ze stalowych wyprasek. Miał on jednocylindrowy silnik z zaworami w głowicy, a z pół litra pojemności wyciśnięto całe piętnaście koni mechanicznych. Inną ciekawą konstrukcją był motocykl do wyścigów torowych z chłodzonym cieczą silnikiem i czterema zaworami na cylinder. Ale zupełnym kuriozum był motocykl stworzony do bicia rekordu prędkości. Oprócz tradycyjnego silnika, jego napędem miał być pęk rakiet umocowanych po obu stronach tylnego koła. Jednak jego kierowca, Fritz von Opel, nie zdecydował się na ten wielce ryzykowny wyczyn. Wykupienie fabryki przez General Motors w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku zakończyło romans Opla z motocyklami. Teraz możemy je oglądać w muzeach lub na zdjęciach.
Nasze motocyklowe wydanie Automaniaka dobiegło końca. E, przypominam Państwu oczywiście, że każdy ostatni program w miesiącu poświęcony jest tylko i wyłącznie jednośladom. Widzimy się oczywiście za tydzień.
Ale nie odejdę tak po prostu. Powiem wszystkim dziewczynom, że kradniesz im forsę i wydajesz na narkotyki.
Czy wszystko można kupić? Złudne poczucie szczęścia, niespełnione marzenia, niedotrzymane obietnice.
Zostaniesz dziwką, żeby się wyżywić.
A jaką cenę trzeba zapłacić za wolność? W cyklu Prawdziwe historie opowieść o poszukiwaniu swojego miejsca na ziemi. Cena wolności.
Suka.
W czwartek o dwudziestej trzydzieści.
Proszę los gorączki złota.
Proszę bardzo, cztery złote.
Poproszę gorączkę złota.
Bardzo proszę, cztery złote.
Dziękuję.
Dzień dobry, poproszę gorączkę złota.
szóstego listopada. Premiera programu, jakiego jeszcze w Polsce nie było. Ktoś może wygrać nawet sto tysięcy złotych w szczerym złocie. Gorączka Złota. Wspaniała rozrywka i najciekawsze nagrody w Polsce. szóstego listopada, dwudziesta piętnaście. Zapraszam.
Premiera szóstego listopada.
Jeszcze lepszy smak zasługuje na jeszcze lepsze opakowanie. Przekonaj się o tym.
Humor, energia, hity. Na tej płycie jest wszystko. The Bloodhound Gang, Hooray for Boobies. The Bloodhound Gang, Hooray for Boobies. Inne płyty wymiękają.
Wizjer T V N, magazyn reporterów, Kinga Rusin. Dzień dobry. O czym będzie dzisiejszy program? O tym, że się zmieniamy, o tym, że w naszym życiu, chociaż trudno w to uwierzyć, mogą zdarzyć się cuda. I o tym, że to, co dla jednych jest bestialstwem i barbarzyństwem, dla innych może być normą i sposobem na życie. Zapraszam na program.
Za włamania i kradzieże siedział w więzieniu trzynaście lat. Dzisiaj
Działam jako właśnie apostoł miłosierdzia Bożego, głosząc Jego chwałę.
dla Czukczów z tej wioski wielorybnictwo to sposób na przetrwanie. Za chwilę relacja z polowania na wieloryby. Zawód miłosny, samotność. Co skłoniło ją do podjęcia dramatycznej decyzji?
Gdyby y, nie nadleciał właśnie drugi pan, chyba bym tutaj nie siedziała.
Na początek spotkanie z człowiekiem, którego piosenki jeszcze całkiem niedawno mogliśmy nucić jedynie po cichu, a kasety z jego nagraniami krążyły w drugim obiegu. Ustrój, którego był prześmiewcą, upadł dziesięć lat temu. Co więc teraz robi i z czego żyje? Jacek Kleyff.
Nie męcz mnie, zabieraj się, idź już stąd, bo mam cię potąd. Nie chcę twoich porad, uczucie twoje mam gdzieś, zostaw mnie i się stąd wynieś.
Orkiestra na zdrowie to grupa przyjaciół zakochanych w muzyce. Przewinęło się przez nią już kilkadziesiąt osób zwabionych atmosferą, która panuje w tym zespole.
To jest dla mnie bardzo ważna kwestia, Orkiestra na Zdrowie, która pomaga mi się w pewien sposób spełniać yy, i daje mi dużo zabawy, mimo tego, że praca jest ciężka i czasem nieprzyjemna, ale, ale w sumie daje naprawdę piękne efekty.
Tak twierdzą wszyscy, którzy go znają. Jacek Kleyff, lider Orkiestry na Zdrowie, nie zawsze grał taką muzykę. Kiedyś razem z Januszem Weissem i Stanisławem Tarkowskim tworzył legendarny Salon Niezależnych. Kabaret, który w czasach komunizmu pozwalał nam nie zatracić się w szarej codzienności.
Towarzystwo jest super, po prostu noc w hotelu y, czy jakieś próby, no to po prostu super. Uwielbiam, uwielbiam próby, uwielbiam noce y, po koncertach.
Gdy wszyscy święci idą do nieba, Rybko! Tańczyć nie wolno, ale trzeba mi, trzeba mi szybko!
Jesteśmy wszyscy bardzo bliskimi przyjaciółmi, niektórzy sąsiadami wręcz. Eee, I raczej bratersko przyjacielskie stosunki panują między nami.
Ym, Atmosfera w Na Zdrowie jest, y, jest strasznie y, luźna. Na próbach jest taki klimat, no non stop jaja są po prostu. Jackowi jednak zostało y, z Salonu Niezależnych pełno takiej werwy i, i, i humoru.
Szła Jadwiga pod wieczór, szła Jadwiga na nieszpór, za Jadwigą tuż Jerzy też śpieszy. Lecz Jerzy nie nadąża, wciąż Jadwiga zwycięża, nogi przecież ma długie jak suknię.
Ten teatrzyk po prostu, żeby nie zwariować, to wrzeszczał na tematy dookoła. Nie był politycznym teatrzykiem, ale po prostu wrzeszczał. To była rozpacz i szyderka.
Jak Wyjąć ziemniaki z worka. Bardzo dobrze wie Mariola. Co tam widać w perspektywie? Góra Łachów i się rusza. To Jan Kaczorowski wstaje szukać szczęścia w starych puszkach.
No bardzo dobrze wspominam, a najbardziej mnie martwi w tym, w tym względzie, w tym temacie to, że większość ludzi myli moją niechęć do wykonywania starych piosenek z niechęcią do tych piosenek. I wszyscy mówią, ty się od nich odcinasz, ty ich nie chcesz, ty, ty ich nie, ty, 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 ty. Ja się od nich nie odcinam, ja je kocham jak swoje dzieci. Widzę, że niektóre są rozhisteryzowane, niektóre są, kurczę, yy, rozbrykane za bardzo, inne, inne zapłakane strasznie. Ale kocham jak własne dzieci i często ich sobie słucham, natomiast nie umiem ich śpiewać, bo ja nie ważę dziewięćdziesiąt pięć kilo, na, przede mną nie, nie siedzi trzysta osób prosto z przystanka w P R L-u po, po wysłuchaniu dziennika.
Telewizja pokazała, a uczeni podchwycili,
Ja teraz nie umiem tego udawać. Ja nie uprawiam piosenki aktorskiej. Ja, ja po prostu nie umiem udawać siebie sprzed dwudziestu trzydziestu lat. Dlatego nie śpiewam tych piosenek, aczkolwiek je kocham. A jak śpiewam, to mi mówią, że psuję.
Robi wujek, jak smarować margaryną.
Nie da się wrócić. Ja kocham Salon Niezależny, kocham wspomnienia Salonu Niezależnych, tak jak ty kochasz wspomnienia, kurczę, nie wiem, jak dziewczynka kocha, jak starsza dziewczyna w wieku lat trzydziestu kocha wspomnienia, jak się nauczyła pierwszy raz skakać na skakance. Ale czy ona z takimi wypiekami teraz weźmie skakankę, będzie skakać?
Po tamtych czasach zostały już tylko kasety i zdjęcia.
Kiedyś y, robiłeś trochę inne rzeczy, teraz robisz jakby inne, patrząc dla człowieka patrzącego z boku.
Tak, tylko że we mnie one są po prostu kontynuacją i dokładnie dla mnie spełniają tą samą funkcję. Mimo że tamto bardzo kocham, to po prostu teraz robię jakby dalszy ciąg tego samego i dla mnie nie ma tego pęknięcia.
Najwyższa sztuka to jest chyba w tym, co robimy, to właśnie nie, nie przywiązywać się do żadnych planów, po prostu samo życie się toczy. W tej chwili nagraliśmy w studiu piosenkę jedną, którą chętnie bym wam pokazał. Piosenka pod tytułem A ile wdechów do wzięcia i do oddania, a ile słów do padnięcia i do powstania, a ile i tak dalej. Wywiadów do dania.
A ile słów do padnięcia i do powstania, a ile...
No to już wiemy, z czego żyje Jacek Kleyff, cały czas z tego samego, ze śpiewania. Już trzeciego listopada w sklepach pojawi się płyta z przeglądem jego piosenek, począwszy od Salonu Niezależnych.
Od wielu dni czekali na znak, że w zatoce pojawił się wieloryb. Czas rozpocząć polowanie.
Czy wierzą Państwo w to, że w życiu przeciętnego człowieka może zdarzyć się cud? Jeżeli mają Państwo jakieś wątpliwości, to proszę posłuchać historii Kazimierza Pawłowskiego. Był na samym dnie, wydawało się, że przegrał swoje życie, że nigdy już się nie podniesie, że nigdy nie odzyska szacunku innych ludzi. A jednak dziś mówi, że właśnie w jego życiu zdarzył się cud.
Okradałem ludzi, stałem się złodziejem. Okradałem sklepy, mieszkania, własną rodzinę. Zacząłem się upijać. Wpadłem w alkoholizm, lekomanię. Później właśnie to wszystko zaowocowało tym konflikty z prawem, aresztowania.
Przesiedział w więzieniach trzynaście lat. Kilkakrotnie skazywany za włamania i kradzieże. W Świnoujściu, gdzie się urodził i mieszka, ludzie wywiesili publicznie jego zdjęcie z podpisem „Uwaga, złodziej”.
Trafiałem do więzień, wychodziłem z więzienia, czyniłem dalej to samo. Nic mnie więzienia nie uczyły. Rodzina pozostała się odsunęła ode mnie i zostałem sam. Moja mama była po operacji serca i ciągle brała leki, była na rencie, a ja właśnie taki, takie bydle byłem, że poszedłem właśnie skacowany z kolesiami, którzy czekali na dole. Wszedłem do domu, wywołałem awanturę. Mamę pogotowie zabrało, bo zasłabła. Mnie nie interesowało, gdzie ją zabierają, gdzie, jak się czuje.
Gdy pogotowie odjechało, ja wyniosłem wszystkie cenne rzeczy z domu i poszłem z kolesiami chlać.
Był na dnie. Wie, co to delirium, głód alkoholowy, strach, agresja. Dziś pomaga tym, którzy, tak jak on niegdyś, przez alkohol stracili własne człowieczeństwo.
Cześć Kazinek. Jak żyjesz?
Ja zawsze od niego tam coś wyrwie, nie? Jak ma. Jak to się mówi, wyrwie, nie? <laughs> Czy papierosa, czy tam parę groszy. Jak ma, to zawsze da. A jak nie ma, no to skąd weźmie?
Ten park y, ma dla mnie takie szczególne właśnie znaczenie, bo tu spotkałem właśnie Jezusa Chrystusa, który mnie uzdrowił i od tego czasu nie piję i działam jako właśnie apostoł miłosierdzia Bożego, głosząc Jego chwałę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba nasz. Dowiedziałem się, że jest to schronisko dla osób bezdomnych. Wielka pycha, nienawiść do ludzi i świata była we mnie tak wielka, że mówiłem, ja z tymi lumpami mam tam mieszkać, ja taki szanujący się złodziej. Ale gdy wszedłem do tego domu i zobaczyłem właśnie modlitwy przyjacielskie, wyciągnięte dłonie, wszystkie te pozytywne wartości, które miałem w sobie, zatłumione alkoholem, tym całym moim życiem, tam zaczęły kiełkować, odżywać.
Niezwykłej przemiany pan Kazimierz doświadczył siedem lat temu. Przestał pić, kraść i krzywdzić ludzi. Odnalazł sens życia. Odkrył w sobie talent, o którym nigdy wcześniej nie wiedział. Zaczął malować. Przez obrazy wyraża wszystkie swoje uczucia i myśli. Opowiada o sobie, o tym, co przeżył. Innym przekazuje nadzieję, że można odbić się od dna i podźwignąć z najgorszego upodlenia.
To jest ten obraz, mówi o całym moim życiu, o alkoholizmie w ogóle, przez więzienia, przez upadek moralno-duchowy, stoczenie się w pogranicze śmierci, no i uciekający czas, klepsydra, jest krzyż, to znaczy się już o wierze mowa. Tu jest właśnie jeszcze zdjęcie nakleiłem z zakładu karnego, który tak kiedyś wyglądałem. No, to tą kołdrę i koc ci przyniosę, idę na pocztę i po prostu będę wracał, to ci jeszcze papierosy przyniosę. No, na razie, cześć.
Panu Kazimierzowi bez wątpienia udało się wyjść na prostą, naprawił swoje życie. Jednej rzeczy tylko nigdy już mu się nie uda naprawić. Nigdy już nie uda mu się przeprosić swoich rodziców. To nam właśnie powiedział, tego najbardziej żałuje. Czy zabijanie wielorybów to barbarzyństwo? Pewnie większość z Państwa powie, że tak, bo to przecież takie piękne, majestatyczne zwierzęta, których w dodatku jest już bardzo, bardzo mało. Myślałam dokładnie tak samo, dopóki nie porozmawiałam z Pawłem Goskiem, naszym redakcyjnym kolegą, który był na Czukotce. Tam wieloryby zabija się nie dla sportu, nie dla przyjemności i nie dla zysku, tylko po to, żeby przeżyć, a w dodatku robi się to tak, jak robiło się to kilkaset lat temu. Proszę popatrzeć.
Na dalekim północnym wschodzie Rosji, w cieśninie Beringa, żyją wieloryby szare. Te wielkie ssaki tylko nieznacznie ustępują rozmiarami wielorybom grenlandzkim. Z natury są to ciekawskie zwierzęta. Często zapuszczają się w stronę lądu. Niestety wiele z nich stamtąd nie wraca. Zagrożeniem są dla nich czukotcy myśliwi. Czukcze od wieków polowali na wieloryby. W surowym arktycznym klimacie, gdzie nie ma nawet co myśleć o uprawie roli, mięso wieloryba jest podstawą ich wyżywienia. W Ławrientia, małej czukockiej osadzie, rozpoczął się właśnie sezon na polowania. W tym rejonie Rosjanie pozwalają zabić trzydzieści wielorybów rocznie. Mięsa nigdy nie wystarcza dla wszystkich. Ludzie w wiosce są głodni. Czas rozpocząć łowy.
Такое его боевое положение. Когда он втыкается в мясо, вот так вот вошел раз, и дергается за веревку, и все. О, все. Он держит кита.
Wyprawa na wieloryba szarego jest bardzo niebezpieczna.
Это агрессивный кит. Он может и э, значит, головой стукнуть лодку, или спиной часто, или же даже хвостом. Вот буквально недавно, значит, три недели назад у нас э, э, кит э, утянул в воду один, значит, вельбот э, вместе со всем снаряжением, которое было э, на вельботе. Ну, рядом плавали еще три лодки, поэтому всех людей они подобрали. Вот, все живы остались.
Myśliwi spychają na morze tak zwany welbot, łódź ciężarówkę, która przyholuje ogromne cielsko zwierzaka na brzeg. Najlepsi popłyną motorówkami, to właśnie oni zadadzą pierwsze ciosy swojej ofierze. Po dwóch godzinach wpatrywania się w horyzont, jeden z myśliwych wytropił ofiarę. Rozpoczyna się pościg.
Na końcach niektórych grotów montowane są mini materiały wybuchowe. Małe eksplozje w żyłach wieloryba mają wywołać zator w jego ogromnym sercu. Ale ten wieloryb jest wyjątkowo silny. Ofiarę trzeba dobić strzałami z karabinu w głowę. W Ławrientia wszyscy od paru godzin czekają na łodzie. Tropienie ofiary może czasami trwać paręnaście godzin. Bywa, że myśliwi przypływają z niczym. Zdarzyło się kiedyś, że wrócili dopiero po paru dniach. Tym razem mieli szczęście. Całe polowanie trwało niecałe dwie godziny. Sześciotonowe cielsko wieloryba nie tak łatwo wyciągnąć na brzeg. Prawie cała wioska uczestniczy w przedsięwzięciu. Ponad sto osób nie może dać sobie z nim rady.